Lego chce, bym się bał. Tymczasem ja, jako już osobnik będący dawno po trzydziestce, boję się tak naprawdę małej ilości rzeczy. Klasycznie. Jedną z nich są listy od zusu, drugą z nich jest dentysta i rachunki od tegoż. Więc czy jest jakakolwiek opcja, że patrząc na ten zestaw będę się bał? Raczej nikła, a wręcz przeciwnie. Rozpala on moje serduszko z radości. Siemano, klockowe świry! Witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Tak jak mówię, rzadka chwila, bo ja ostatnimi czasy od recenzji odeszłem, mówiłem o tym dawno. Bawią mnie po prostu dziś bardziej inne rzeczy. Ale wczoraj wybraliście, <laughs> wybra, <laughs> wy, wybraliście, że ten oto zestaw będzie tematyką nadchodzącego Choose Your Destiny nadchodzącego miesiąca i to właśnie temu zestawowi dam czas antenowy na moim kanale. Więc sobie ocenę z podsumowaniem, recenzją, plusikami, minusikami, a więc może zacznijmy! Zacznę od oczywistego plusika, mianowicie jest nim picie do serii Monster Fighters. Przedobrej serii, choć sam wtedy miałem Dark Timesy, co mocno mnie dziś boli, bo to była naprawdę świetna seria. Pierwszy więc duży plus za rozbudzanie naszych serduszek sentymentem do tej pięknej serii, ale i nawet bez znajomości tejże, ten zestaw jest po prostu dobry i interesujący. Sam nie jestem jakimś wielkim fanem Halloweenów i tych tematów, a mnie skusi. I to nawet pomimo tego, iż kilka lat temu, w dwa tysiące dwudziestym drugim, przed LEGO Masters otrzymaliśmy jako uczestnicy zestaw Nawiedzony dom. Swoją drogą też się zastanawiam, bo jeżeli tamten duży zestaw jest nawiedzonym domem, a ten mniejszy jest rezydencją, no kurczę, powinno chyba być na odwrót, jak na mój gust. I choć tamtego zestawu nigdy nie zbudowałem, to trochę z niego pomockowałem, a jeszcze kiedyś go zbuduję. A na razie pobawimy się z tym. Powiedziałbym też, że dużym plusem jest tutaj trzy opcje, że są tutaj trzy opcje, ale wiecie, to trochę jakby chwalić gry sandboxowe, że możemy chodzić chłopkiem, albo gry F P P, że widzimy z oczu. Seria Creator ma to do siebie, że to po prostu trzy opcje są. S, a wszystkie trzy zbuduję na moim kanale. To też takie sentymentalne mrugnięcie okiem dla wszystkich, którzy pamiętają jeszcze serię Alternatywne Konstrukcje na tym kanale. Minusik, no cóż, troszkę na starcie przyczepiłbym się do ceny, bo jednak czterysta złotych katalogowo ciutkę dużo. Wiecie, to daje prawie pięćdziesiąt groszy za element. No na litość, to nie jest licencja, to nie jest Star Wars, to jest Kreator, to jest przyzwyczajenie do tanich klocków. Ale słuchajcie, może warto wydać te cztery stówy. No to sprawdzamy już w recenzji. Otoczka. Jak wiecie, ja lubię omawiać całą też otoczkę, więc pudło wydawało mi się o dziwo duże. Drugie o dziwo, nie wiem czy widzieliście, ja jako fan nie kupowania dużej ilości zestawów, mianowicie ograniczam się do dwudziestu trzech, a przynajmniej staram, zestawów rocznie, w sensie tych powyżej trzech dyszek, raczej kupuję mało, więc mnie to rozwiązanie nowe, że pudło otwierane jest w ten sposób, A samo pudło ma tutaj takie nacięcia, dzięki któremu możemy sobie łatwo go zgiąć i złożyć bez rozcinania. No, jest to, uważam, fajna i miła ciekawostka i feature, który chyba już dawno powinien wejść. Czytając to pudełko, w ogóle miałem wrażenie, kurczę, ciężkie z tymi klockami. Mówię, wow, ile tam tego jest.
Tak naprawdę to nie.
Tak naprawdę nie ma tego dużo, bo mniej niż osiemset, ale gdy otwarłem, szybko się okazało, klocków nie ma zbyt wiele, worków jest właściwie tylko sześć, a wagę robią po prostu trzy instrukcje, w tym jedna od głównego budynku, całkiem grubiutka. To bez kitu, połowa wagi tego opakowania. Poza tym całość buduje się całkiem szybko i przyjemnie, ale wiem, że otoczka interesuje Was najmniej, więc przejdźmy do konstrukcja. To jest jedna z tych chwil, których na moim kanale nie lubię, nawet nie to, że omawianie i tak dalej, tylko po prostu gdy nie mieści mi się konstrukcja w kadrze. I to jest jedna z tych chwil. Można powiedzieć, że dzieli się na dwa elementy. Jedną z nich jest brama. Miły dodatek, choć sam jestem większym fanem tutaj, wiecie, dużych baseplate'ów i tak dalej. Ale okej, fajna ciekawostka, dobre elementy. Jeżeli chodzi o historię, dobrze wprowadza nas w historię, że najpierw, żeby wkroczyć do rezydencji, musimy przekroczyć bramę. I już tu mamy jakieś znaki typu łańcuchy, że coś tam jest nie okej. Za przeogromny plus uważam to, że domek nam się, wybaczcie, będę go nazywał domkiem, pewnie na prędkości, nam się po prostu składa. Możemy go mieć w takiej wersji i tu również trzyma się w pełni kupy, to znaczy nie czuć tu tych łączeń, nie czuć, że coś jest nie tak. Może gdy go złączymy, to trochę bardziej bolą tutaj te elementy, ale naprawdę, gdy jest złączony, spójrzcie, wygląda on dobrze z każdej strony. I to naprawdę, niezależnie jak go obrócę, tutaj po prostu jest ok. Sam jednak wolę go oczywiście w takiej wersji, bo on umożliwia nam opcje bawialne, a tychże trochę jest. Kolejnym plusikiem, który w, którego w sumie nie poruszyłem, a już mógłbym przy pierwszym, przy całej otoczce, jest to, że nie znajdziemy tu ani jednej naklejki, co mnie nie mega cieszy, bo czasem w zestawach za kilka tysięcy mamy i te, a tutaj ani jednej. Mega plus. Tym bardziej jak zwrócimy na uwagę na liczbę elementów, gdzie mogłyby się one pojawić. Już budując, miałem wiele zarzutów do tego zestawu. Wiecie, ja na przykład nie lubię opcji bawialnych, a uważam, że tu zostały całkiem fajnie one ukryte. Jak i podobają mi się takie smaczki, jak tutaj chociażby mikrocmentarz, drzewo, które się patrzy. Są to, wiecie, takie trochę jakby dodatkowe figurki poza figurkami. Tu coś straszy, tam się coś dzieje, naprawdę czuć klimat. Nawet nietoperz na dachu robi robotę. Za kolejny więc plus uznam, że jest to naprawdę dobrze skonstruowane. Nie mamy, mówię, żadnych prześwitów, żadnych niefajnych elementów, czegoś na siłę, a tak jak mówiłem, elementy bawialne to coś, czego nie lubię, a są nimi. Widoczny tutaj chociażby zegar, nie możemy machać wahadłem i spójrzcie, machając od środka, tego naprawdę nie widać, bo operujemy nim z zewnątrz. Jest to opcja, która nie przeszkadza i ja wiem, że i ta, i ta mogłyby być lepiej wykończone, lepiej ukryte, ale mimo wszystko przy takiej ruinie mi to nie przeszkadza. Pokazałem jedną, czas na drugą. Drugą opcją jest tu schowany duszek, mianowicie ktoś chce się zakraść do kryształu, nagle bam, duszek. Fajne, cieszy. Kolejne dwa elementy bez naklejki, a z nadrukiem i ogólnie dobrze jest to wszystko wypełnione. Spójrzcie, tu mamy szafkę, Tu mamy organy, całkiem dobrze jak na kreatora wykonane. Tu mamy zegar, tu mamy jakieś czapki. Wiecie, stroje, które troszeczkę przypominają mi chociażby Time Cruisers i bazę, gdzie mieliśmy różne motywy wystroju. Motywy dla chociażby naszego szkieleta, by pewnie mógł się tutaj nam przebierać. Troszkę boli mnie ta tutaj pusta przestrzeń. Prosiłoby się, by w nawiedzonej rezydencji było chociażby jakieś łóżko. Klasyka horrorów. Ktoś śpi i wtedy przychodzą te strachy, prawda? Ale nic pewnie nie stoi na przeszkodzie, byśmy dorzucili kilka elementów i by to łóżko zbudować. Jednakże oceniam produkt, który otrzymaliśmy. Mimo wszystko, wiem, że ciasno i tak dalej, ale chciałbym mieć tu trochę więcej powierzchni. Tymczasem jedną powierzchnię do zabawy mamy tak naprawdę tu i no właśnie tu. Ciężko mi więc ocenić, bo z jednej strony doceniam te tutaj dodatki, z drugiej strony chciałoby się troszkę ich w środku więcej. Ja wiem, że to jest kreator, a nie ekspert, ideas i tak dalej. Dlatego powstrzymam się od oceny. Cała rezydencja naprawdę ma bardzo dobry klimat i to zdecydowanie jej plus, ale ogromnym plusem są też minifigurki. Tych, poza wspomnianymi ewentualnymi budowlanymi konstrukcjami, mamy tutaj pięć. Niczego nie urywający szkielet, czyli po prostu zwykła figurka. Tu chyba nie ma czego omawiać, ale przy pozostałych zdecydowanie jest. Sam Frankenstein to już jest właśnie taki tribut, taki hołd dla serii Monster Fighters. Zresztą nie tylko tam on się pojawiał. I tu już jest naprawdę okej, no może poza tą głową, gdzie to przejście, gdzie to wszystko jednak trochę przeszkadza. Chyba wolałbym takiego Frankensteina z samymi włoskami troszkę wystającymi bardziej do góry. Tutaj te brwi, wszystko jest ok, wszystko gra. No dobra, no dobra, tu mamy ten szew na czole, ale nie wiem, jakoś mi to niby czapka y, psuje ten efekt poszyty cały. Dalej takim trybutem jest również i wilkołak. Spójrzcie na jego klatę, niczym w Zmierzchu, The Twilight, Jacob. Ma on jako broń kość, główka również nie jest to oczywiście, w sensie wilkołak pojawiał się nie tylko w Monster Fighters, ale niesamowicie cieszy mnie ta figurka. Czy powstanie kiedyś jakiś klan wilków, a może wojny wilków, wilkołaków? Zobaczymy. Jest tutaj naprawdę okej. Głowa to oczywiście jeden tego typu odlew. Mamy i duszka. Duszek pojawiał się nie tylko w Monster Fighters, ale chociażby w kaslach starych i tak dalej, i tak dalej. Jest to zupełnie nowy duszek, którego jeszcze nie miałem. Spójrzcie, tu wykończenie z tyłu, z przodu, no troszkę mogłoby się z daleka wydawać, że to ten sam, ale szczerze, to nie jest ten sam. Ten materiał tutaj troszkę mnie martwi jego. Ja wiem, że starego jakbyśmy wdepli, to też by popękał, ale ten tutaj jest po prostu czysto fizycznie jakiś taki, mi się wydaje, że cieniutki. Nie wiem, nie mam do niego zaufania, być może po prostu moje gloryfikowanie starych czasów każe mi mówić, że stary był lepszy.
Stop it.
Oczywiście on świeci w ciemności, zaraz zaprezentuję. Z ciekawostek, których nie miał stary, temu można włożyć chociażby kokardkę we włosy. A teraz prezentuję, jakby to wyglądało, jakbym zgasił światła, bo on będzie świecił. Proszę bardzo, no nie do końca to widać, ale mniej więcej zamysł jest dla was widoczny. No i creme de la creme, kloc de la kloc, krew de la krew. Jest wampirzyca, która wypada tu naprawdę epicko. Spójrzcie.
Ta żądza krwi w oczach, te kły, te włosy wiatrem szargane jak w prawdziwym horrorze o północy w nocy. Jest jeszcze druga, taka ciutka, bardziej zwykła minka. Generalnie obydwie bardzo mi pasują i cały outfit, łącznie z tą suknią, tutaj naprawdę robi robotę. Ale tu wiucha wiatrem. Figurki więc trochę pomagają uśmierzyć ból wysokiej ceny i zdecydowanie są na plus. Wszystkie cztery z nich czymś się wyróżniają i mogłyby śmiało trafić nawet do serii minifigurek i tam się świetnie sprzedawać, a szkielet, jak to szkielet. Figurki na plus. Zbierając do kupy wszystkie plusy i minusy, mianowicie mogę śmiało stwierdzić, iż jest to naprawdę udana konstrukcja i dom, w którym możemy stworzyć setki historii. Opcje alternatywne są naprawdę udane i to już widzę pomimo tego, że dopiero zbuduję i ocenię je za jakiś czas. Figurki są tutaj naprawdę świetne, nie zawsze kreator rozpieszcza nas aż tak świetnymi figurkami. Tribute, hołd dla serii Monster Fighters to coś, co po prostu moje serduszko rozpala do czerwoności. Sam konstrukt jest dobry, jest klimatyczny, jest dobrze przede wszystkim skonstruowany, bez większych wad konstrukcyjnych. Gdyby to kosztowało trzysta katalogowo i dwieście pięćdziesiąt, dwieście dwadzieścia w przecenach byłoby fenomenalnie. Jednakże póki co ta cena najtańsza chyba była za trzysta dziesięć złotych. Mm, wiecie, no ca-, mimo wszystko to jest po czterdzieści pięć groszy za element, jak na serię Creator ciutkę dużo.
To nie są tanie rzeczy.
Za trzy stówki, poniżej trzech stówek lekko, brać w ciemno, tak bym powiedział. I nawet nie trzeba być fanem Halloweenu. Po prostu wiele też ciekawych elementów, no bo cegły to też, wiecie, każdemu się przydadzą. No mógłbym naprawdę sypać tu komplementami długo. Świetny zestaw, wiele plusów, bardzo mało minusów. No tutaj chyba nie da się inaczej, ale osiem czy dziewięć na dziesięć, hmm. No mimo wszystko, gdyby ta cena ciutkę niższa, dziewiątkę by miał. Tak, śmiało osiem, osiem plus jestem w stanie mu wystawić i przez najbliższy miesiąc będę się nim bawić, więc zostańcie na kanale, aby oglądać. Aby oglądać to wszystko. Dzięki, że byliście. Bye!